Dobry wieczór, mam na imię Sylwia, jestem alkoholiczką. Cześć wszystkim, świetnie tu być z Wami znowu. I fajny temat, krok czwarty. Jeden z moich ulubionych, bo robiąc krok czwarty po raz pierwszy w życiu byłam szczera tak naprawdę przed samą sobą i przed drugim człowiekiem, a później przed Bogiem. Ja pamiętam, jak zaczęłam, moja sponsor powiedziała mi, że zaczynamy krok czwarty i powiedziała mi tylko jedną taką fajną rzecz, znaczy no jedną z wielu, ale jedną taką, którą zapamiętałam do tej pory. Skłamiesz, będziesz pić. I ja to do tej pory pamiętam i ciarki mi przechodzą, bo za każdym razem, jak zaczynam wchodzić w jakieś tam kłamstwa i swoje zawijasy i w ogóle zaczynam być nieszczera, pamiętam te jej słowa, skłamiesz, będziesz pić. Ja się przestraszyłam, bo już pić nie chciałam, naprawdę nie chciałam pić, nie chciałam być w tym, w czym byłam, zanim zaczęłam program, zanim zaczęłam wspólnotę AA. Nie zaczęłabym tego kroku czwartego bez przygotowania, bez kroku pierwszego, drugiego i trzeciego, które mnie gdzieś przygotowały do tego, żeby w ogóle udźwignąć to, czego dowiedziałam się o sobie w kroku czwartym. Te wszystkie wady charakteru, te wszystkie moje strachy, lęki, to wszystko, co tam wypisałam, mogłyby mnie przytłoczyć i mogłabym tego nie być w stanie udźwignąć, jakby nie to, że właśnie jest krok pierwszy, drugi i trzeci, a przede wszystkim to, że się powierzyłam sile wyższej, mojemu Bogu, to, że razem z Nim, że się dużo modliłam, że razem z moją siłą wyższą, z moim Bogiem po prostu przeszłam przez to, że gdzieś kopałam w głębi tej mojej piwnicy obszczanej, obrzyganej alkoholiczki, po prostu piwnicy z tymi wszystkimi wadami charakteru i z tym wszystkim, co tam miałam. Ja szłam z tym światłem, z tą modlitwą, z tym wszystkim, czego dowiedziałam się o mojej sile wyższej, o tej modlitwie i dzięki temu dostałam siłę, żeby to wszystko udźwignąć i żeby to wszystko zrozumieć. Zanim zaczęłam pisać czwarty krok tak naprawdę w tej tabelce, moja sponsor też fajnie mi powiedziała, żebym sobie najpierw poszukała wyjaśnień wszystkich wad charakteru i tego wszystkiego, co to jest egoizm, egocentryzm, co to jest na przykład prokrastynacja, czyli to kunktatorstwo tak zwane, odwlekanie na później, bo ja nie wiedziałam w ogóle, co to jest. Ja nawet nie wiedziałam, jak nazwać rzeczy, które do tej pory mnie bolały i które do tej pory utrudniały mi życie i doprowadzały mnie do picia. Ja nawet nie potrafiłam ich nazwać, nie wiedziałam w ogóle, że ja jestem egoistką czy egocentryczką. Nie wiedziałam w ogóle nawet, co to jest ego. Ja wiedziałam, że mnie po prostu boli dusza całe życie, od kiedy pamiętam. Ja wiedziałam, że tutaj mam taki kamień i że mnie boli i że mi nic w życiu nie wychodzi i że na koniec dnia idę się, albo i w ciągu dnia, że idę się po prostu napić, bo ten ból jest nie do zniesienia. Ale nigdy by mi nie przyszło do głowy, że to jest wszystko to, co wypisałam później w kroku czwartym, to, co doprowadzało mnie właśnie do kieliszka, do picia.
A co wypisałam w tym kroku czwartym? Dokładnie tą samą listę, którą pewnie wielu z Was wypisało, czyli egoizm, egocentryzm, użalanie się nad sobą, kłamstwo, nieuczciwość, pycha i to wszystko, to co też można powiązać z grzechami głównymi, z tym wszystkim, co jest też no niby takie oczywiste. Ja tego nie wiedziałam, ja w ogóle siebie nie znałam, dopóki nie przyszłam do wspólnoty, dopóki nie przestałam pić. Ja w ogóle nie wiedziałam, kim jestem, jaka jestem. A chyba bardzo bałam się dowiedzieć, dlatego że miałam o sobie takie fajne, takie zdanie, miałam o sobie zdanie, że jestem i najgorsza, i najlepsza w jednym czasie. Taki trochę taka schizofrenia alkoholiczki, że jestem wspaniała, jednocześnie jestem do bani, że jestem cudowna i w ogóle najlepsza, najfantastyczna, a w drugiej sekundzie jestem po prostu do niczego i nic mi się nie udaje. I dzięki temu, że rozpisałam krok czwarty, naprawdę szczerze, że napisałam tam, jakie urazy, do kogo i dlaczego czułam i co to właściwie tak we mnie jest, pozwoliło mi to zobaczyć, jak ja funkcjonowałam w życiu, dlaczego mi się nie udało w szkole, dlaczego nie zdałam matury, dlaczego na studiach mi się nie udało, dlaczego moje związki jeden po drugim po prostu upadały. Dlaczego tak naprawdę nigdy nie mogłam pójść do przodu z tym wszystkim, z czym normalnie ludzie, cywile, poza wspólnotą jakoś sobie dają radę, a ja w poczuciu żalu i w poczuciu poczucia winy na koniec dnia musiałam sięgnąć po wino, po alkohol, dlatego że no po prostu moje życie było jednym wielkim pasmem niepowodzeń. Jednym z moich takich głównych wad charakteru i głównych problemów, które przetaczały się przez mój krok czwarty, to było właśnie odkładanie na później. To się nazywa kunktatorstwo, tudzież prokrastynacja, tudzież jakkolwiek. To nie jest lenistwo, ale to jest coś, co bardzo mi gdzieś utrudniało życie. Ja pamiętam, czy nauka w szkole już od pierwszych jakiejś podstawówki czy czegoś, ja zawsze odkładałam na później. Nigdy nie było to, ja zawsze się uczyłam na ostatnią chwilę i zawsze stres z tym związany, zawsze później poczucie winy, bo byłam nie ta, która chciałam. Zawsze wiedziałam, że mnie może stać na więcej, ale zawsze to było na ostatnią chwilę, więc nigdy to nie było na 5 z plusem. I zawsze coś mi stało na drodze, właśnie coś, tym kimś byłam ja, tym kimś było też moje ego. Ja też jakoś niedawno czytałam książkę i tak doszło do mnie, że głównym właściwie problemem, głównym takim źródłem moich problemów życiowych jest moje ego. Od tego się wszystko zaczyna, że moje ego, czyli ja, mi, moje, dla mnie, ja jestem, mi jest zrobione, tylko ja, Ja istnieję, wy nie istniejecie, ja po prostu dla mnie wszystko jest. To ego to jest taka żerząca się we mnie kula, która boli i od niej jak ten rak po prostu wszystkie inne się tam rozprzestrzeniają po mnie i zaczynają sobie żer, jak tego nie pielęgnuję, czyli nieuczciwość, kłamstwo, pycha, zaczynają sobie po prostu grać i to jest bardzo dobrze widać po mnie, że nic ze sobą nie robię, że nie rozpisuję kroku 10, że nie dzwonię, nie czytam. Bardzo dobrze po mnie widać, jak zaczynam się odzywać, zaczynam być niemiła, zaczynam być pyskata i w ogóle Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Naprawdę, totalnie. Mój mąż mi ostatnio powiedział, że jakby jeszcze tak dłużej było jak ostatnio przez 2 lata, gdzie byłam zamknięta w domu z dwójką dzieci i nic ze sobą nie robiłam, to by się ze mną rozwiódł. Mój mąż, który jest naprawdę cierpliwym człowiekiem, tak mi powiedział. Wiecie co? I w czwartym kroku wypisałam naprawdę wszystkie bardzo skryte rzeczy, takie, które bolały mnie najbardziej, których się wstydziłam, których po prostu nie potrafiłam w ogóle czasami przyznać sama przed sobą, ale wiedziałam, że to jest moja jedna, jedyna szansa na to, żeby komuś powiedzieć i żeby się w końcu od tego wszystkiego uwolnić. Ja się odważyłam, to zrobiłam. Ja myślałam, że jestem jedyna na świecie, która takie rzeczy wypisuje, począwszy od jakichś rzeczy związanych z seksem i z tym, zdajcie sobie sprawę, co się dzieje z kobietą, młodą kobietą, dziewczyną, która po prostu pije do nieprzytomności. Ja to wszystko gdzieś w sobie nosiłam, ten cały bagaż tego wszystkiego i to mnie bardzo męczyło. Ja też im bardziej o tym myślałam, bardziej mnie to męczyło, tym bardziej piłam i tym bardziej w takie same kłopoty popadałam. I to było po prostu to zamknięte koło. I zdałam sobie sprawę w momencie, kiedy moja sponsor mi powiedziała, skłamiesz, będziesz pić, że to jest moja szansa na to, żeby zacząć nowe życie. I naprawdę to mnie wtedy tak uderzyło i tak mnie tknęło, że ja wtedy na tamtą chwilę ten mój czwarty krok napisałam najszczerzej, jak potrafiłam. To była moja taka generalna spowiedź życia, można powiedzieć. Podobno spowiedź generalną robi się raz na życie i to była właśnie moja taka generalna spowiedź życia wtedy dla mojej sponsor. Ja powiedziałam jej wszystko. Pamiętam, była jedna taka rzecz, której tutaj się nie przyznam publicznie, ale była jedna taka rzecz, którą sobie schowałam na sam koniec, bo się bardzo jej wstydziłam powiedzieć i ja ją tak przesuwałam, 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 jak już jej czytałam ten krok czwarty i skończyłam wszystko, tylko ta jedna rzecz została i ona tak się na mnie patrzy i mówi, to już wszystko, Sylwia? I ja tak, no nie, jeszcze jest jedna rzecz. No to co to jest? No co to jest? No i ja jej przeczytałam, a ona mówi, ta, i ty myślisz, że ty taka jedna gwiazda jesteś?
I mi wtedy po prostu coś się... Po pierwsze poczułam, że nie jestem jedna taka gwiazda. Po drugie, poczułam jakąś taką po raz pierwszy jedność ze światem, po prostu z Bogiem, z siłą wyższą też, taką jedność w końcu, że gdzieś jakieś połączenie jest, że w końcu coś łączy, że w końcu coś zaczynam żyć i siebie czuć i czuć to, co czuję w końcu, nie muszę tego zapijać, tylko gdzieś to tak jakoś funkcjonuje we mnie i że to, że wady mam charakteru i że one są nazwane, to jest super i to jest okej i mogę bez biczowania siebie, bez jakiegoś nadmiernego użalania się nad sobą po prostu się przyznać. Tak, ja to zrobiłam, tak, taka jestem i to jest okej, bo nikt nie jest idealny, a ja zawsze chciałam być idealnie beznadziejna albo idealnie idealna, wiecie o co chodzi, takie aby ze skrajności w skrajność, ale nigdy po środku, nigdy normalności, chociaż jej bardzo chciałam, nie potrafiłam jej osiągnąć. I dzięki temu, że szczerze napisałam krok czwarty, zaczęłam tą normalność osiągać. Fajnie, bo kontynuacją tego czwartego kroku jest krok 10, który robię na co dzień. I tam wypisuję to, co dzieje się, to, co mnie dotyka, to, co dotyka moje ego, moje to ja, moje, dla mnie, ja chcę. To, co mnie dotyka każdego dnia i to mi pozwala się od tego uwolnić i gdzieś zobaczyć przede wszystkim to na kartce papieru, to jest niesamowite. O, wow, ja to zrobiłam? No tak, no dobra, ja to zrobiłam, okej, co mogę z tym zrobić dalej, no nie? To tak samo było w kroku czwartym. Do kogo czułam urazy? Bardzo dużo było właściwie do samej siebie. Trochę do rodziców, do rodziny, trochę, no sporo do ojca alkoholika, trochę do mamy współuzależnionej, do brata. Ale tak najwięcej miałam do siebie za to, co zrobiłam, za to, czego nie zrobiłam, za to, czego nie osiągnęłam, co mogłam, za to, co zawaliłam. Tak właściwie byłam tylko ja, znowu ja, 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 ale tam było bardzo dużo wywalania sobie i później zobaczyłam, że tak właściwie też pochyliłam się nad sobą. To jest ładne słowo, bo gdzieś tam w którymś z czytań wspólnotowych jest tam, że zniknie pokusa rozczulania się nad sobą i faktycznie przestałam się nad sobą rozczulać, natomiast bardzo lubię słowo, że po prostu się nad sobą pochyliłam jak nad chorą osobą. To jest to fajne, że zobaczyłam, jak bardzo chora jest moja dusza. Z jakiego środowiska wyszłam, że też no, niekoniecznie dostałam pewne szanse i pewne zaplecze i pewien bagaż doświadczeń z domu, w którym był alkohol, no w jakiś sposób ukształtowały mnie taką egocentryczkę, taką Zachłanną na uwagę, zachłanną na miłość, niedokochaną, taką po prostu, że ja teraz jak mam dwoje dzieci, to ja widzę, jakie one są po prostu żądne uwagi, tego, żeby je po prostu cały czas kochać i żeby je tam nasycić tym. Ja tego nie miałam w dzieciństwie. I ja później w dorosłym życiu to chapałam w chory sposób po prostu od ludzi, od mężczyzn, od alkoholu. Ja to musiałam zapełnić tutaj tą dziurę, to żeby się lepiej poczuć, chociaż na 5 minut. I wiedziałam, że to i tak mnie nie podziała, ale mimo tego to robiłam. Dlatego też no, teraz takim dosyć wyzywającym zadaniem dla mnie jest właśnie widzieć, świadomie wychowywać córki, co nie jest łatwe, bo takie nasycenie ich ego, właśnie tego małego ego, tego małego człowieka, to jest niesamowite zadanie. Bardzo trudne, ale bardzo odpowiedzialne też. I ja tego nie dostałam, bo moi rodzice mieli zupełnie inne sprawy na głowie. Ja byłam sama sobie. Moje dzieciństwo było survivalem, przetrwaniem, a nie dzieciństwem. Wręcz tak to wyglądało. Więc ja wkraczając w dorosłe życie i gdzieś, kiedy poczułam pierwszy raz smak alkoholu, to było to. Bo to mi gdzieś na chwilę ukajało właśnie to moje nieukojone dziecko, tą moją nieukojoną potrzebę miłości, tego ego, takiego czegoś, co nigdy nie było zaspokojone, dokochane, utulone. No ja tak to na tą chwilę widzę i dzięki temu, że napisałam to wszystko, to jaka jestem, zobaczyłam, to jakie mam braki właśnie w tej mojej duszy, tu w moim sercu, tu gdzieś to, co było nierozwinięte, to, co się nie potrafiło rozwinąć, to, co nie miało szansy, ja to zobaczyłam, co tak właściwie mam, jaki mam wachlarz wad, ale obok tego też jaki mam piękny wachlarz zalet, bo moja sponsor też fajnie po kroku czwartym, żebym ja już całkiem dobita nie była tym wszystkim, że jestem tylko taka beznadziejna, napisała mi, no dobra, teraz sobie napisz, jaka fajna jesteś, co lubisz w sobie. I to było taką fajną przeciwwagą tego, żeby gdzieś też nie od razu, że jestem tylko złożona z samych egoizmów i egocentryzmów. I też tego nie potrafiłam zrobić, nie potrafiłam tego zobaczyć, więc ona mnie tak nakierowała, no to co dzisiaj dobrego dla kogoś zrobiłaś? No to ja jej napisałam, no to co to o tobie świadczy? No i tak mnie zaczęła prowadzić. To jest też fajne. To jest też element kroku czwartego, tak jakby nie patrzeć, bo to jest też inwentura moralna, to jest też moja inwentaryzacja tutaj wewnątrz mnie. No przepiękny krok, przepiękny krok, od którego zaczęła się moja wolność. Moja wolność gdzieś przygoda z programem. No to był początek, ale to był, tak jak mówię, tak naprawdę pierwszy raz, kiedy ja czytałam ten mój czwarty krok mojej sponsor, pierwszy raz, kiedy ja w życiu byłam trzeźwa, ale też szczera i mam nadzieję, że zawsze będę pamiętać te słowa jej: skłamiesz, będziesz pić. To mi bardzo wiele razy uratowało życie. Także dziękuję, moje 15 minut dobiegło końca. Dzięki.
Dzięki. Dzięki. Dzięki Sylwia.